Wraz ze swoim mężem opracowaliśmy projekt klubu młodzieżowego w szkole, ponieważ była świetlica, ale to była jedenastolatka, więc dzieci z podstawówki tam przebywały, lekcje sobie odrabiały. To już była taka zadeptana ta świetlica, taka smutna, przykra, tam obiady się jadło, nic ciekawego, więc wpadliśmy na pomysł, kiedy zaczęliśmy uczyć prac ręcznych, bo on też prowadził pracownię dla chłopców i dla młodzieży męskiej. Wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić klub dla młodzieży, taki już dla starszej młodzieży. Uzyskaliśmy akceptację dyrektora szkoły i się rozpoczęło. Dostaliśmy jedną salę do zagospodarowania, więc obmyśliliśmy, co my możemy w takim klubie robić, co trzeba by było tam zdobyć i tak dalej. No oczywiście, nie ławki, nie brzydkie stoły, tylko stoliki, foteliki, które zamówiliśmy. To na zamówienie stolarz robił. No coś wyjątkowego przy tej takiej nędzy <laughs> klasowej czy świetlicowej, gdzie te ławy były stare już i tak dalej. Jak już powiedziałam, siadano przy stoliku, na fotelu, była prasa dostępna do czytania, były taki mini barek, oczywiście za taką komodą, taką komodę ściągnęliśmy i tam była kawka, była herbata, był dzbanek do zagotowania wody, kto chciał, mógł sobie, prawda, zamówić herbatkę, mógł zamówić kawę. Tam były rozmowy, spotykaliśmy się z wybitnymi, ciekawymi ludźmi, poetami, dramaturgami, artystami teatru, czy też malarzami, bo była silna grupa malarska tutaj w Bydgoszczy, silne środowisko takie malarskie. Nawet otrzymaliśmy do tego klubu piękne obrazy od bydgoskich malarzy. Już nie wszystkie nazwiska pamiętam, ale jedno wryło mi się w pamięć, to były obrazy od pana Szkaradka. No i tam nie tylko to, ale zaczęły się modne tańce. Zaczęła się samba, zaczął się twist, zorba i inne takie, które młodzież lubiła i chciała się ich nauczyć. Więc sprowadzaliśmy instruktora, żeby podał kroki samby i tańczyliśmy sambę. Potem na przykład twista bardzo lubiliśmy, to taka gimnastyka fajna i zorbę. Tańczyliśmy wychodząc <laughs> nawet z tymi tańcami na korytarz. Oczywiście ten klub trwał po południu, dopiero po zajęciach się odbywał, ale młodzież przychodziła i doznawała takich innych uniesień i innych przeżyć tam już właśnie w takim gronie swoich rówieśników, w pięknych warunkach i tak dalej.
No, ale ten klub istniał dlatego, że ja tam dyżury pełniłam, że ja pilnowałam tego wszystkiego i tak dalej i organizowałam to. Ale kiedy naprawdę ciężko zachorowałam i musiałam zrezygnować, już nikt się nie znalazł, kto by tak poprowadził ten klub, jak on na początku istniał i funkcjonował. I tak powoli, powoli po prostu zniknął ze szkoły i nie wiem, kto go jeszcze pamięta.